Dobra organizacja warsztatu to podstawa udanych realizacji. Wszystko mamy pod ręką, wszystko jest blisko, wiemy, co gdzie jest, niczego nie szukamy. Realizacja, projekt przebiega sprawnie. 3 lata temu zrobiłem porządek z wkrętami. Miałem je pochowane w różnych pudełeczkach, pudełkach, szufladkach, skrzyneczkach. Zawsze, kiedy chciałem wkręta o odpowiedniej średnicy czy długości, to akurat tego nie mogłem znaleźć. Powiedziałem dość i zrobiłem porządek w szufladach. Na wkręty przeznaczyłem 4 szuflady stołu warsztatowego. W każdej dużej szufladzie wykonałem małe szufladki. Tak je rozmieściłem, aby zajęły całą powierzchnię szuflady, żeby w trakcie wsuwania i wysuwania szuflady nic się w środku nie przesuwało. Z tyłu, za małymi szufladkami, jest miejsce na wkręty nieco dłuższe, takie bardziej nietypowe. Małe szufladki są bardzo poręczne. Z łatwością można je wyjąć, włożyć, przenieść w inne miejsce. Jeśli akurat potrzebuję wkrętów o takiej długości czy średnicy, biorę sobie jedną szufladkę na stanowisko pracy i pracuję, a po skończonej pracy odnoszę, chowam do szuflady i jest porządek. Przyjrzyjmy się teraz budowie małej szufladki. Wszystkie elementy były docinane na pile stołowej. Wymiary każdej szufladki to szerokość 9 cm, długość 16 cm i wysokość 8,5 cm. Podstawa oraz przód i tył zostały wykonane ze sklejki o grubości 5 mm. Boki zostały wykonane ze sklejki o grubości 10 mm. W przedniej części szufladki mamy wklejony nieduży klocek sosnowy. Klocek o długości 7 cm. Taka nieduża szufladka jest bardzo poręczna. Możemy chwycić ją od spodu, chwyt jest pewny, lub też możemy złapać ją i przenosić za doklejony klocek sosnowy.
Przyjrzyjmy się teraz oznaczeniom. Pierwsza liczba umieszczona na klocku sosnowym oznacza średnicę wkręta. Natomiast druga oznacza jego długość. Jeśli wszystkie wkręty mam posegregowane, nie muszę za każdym razem sprawdzać, czy ten wkręt jest odpowiedni. Po prostu wiem, że w danej szufladce są takie a takie wkręty. Przyjrzyjmy się jeszcze sposobowi montażu szufladki. Została sklejona, a dodatkowo wzmocniona małymi gwoździami z pistoletu pneumatycznego. Po 3 latach częstego użytkowania taki sposób przechowywania wkrętów mi się sprawdził.